Akademickie Radio Luz. Włącz się.
Ja nie mam poczucia, że istnieje jakaś taki mur między osobami, które przychodzą na te spotkania, a nie wiem, mną czy nami urzędnikami, którzy też na nich jesteśmy. A też nie mam takiego poczucia dlatego, bo ja zajmuję się też innym projektem związanym z budżetem obywatelskim. My takich spotkań odbywamy przez sam miesiąc luty, takich spotkań odbyło się chyba około 30 tak naprawdę. Czasami było w jednym dniu kilka ich. Więc mamy tutaj pewne doświadczenie rozmawiania z mieszkańcami i mamy świadomość czegoś takiego, że kiedy jest spotkanie organizowane na zasadzie gadająca głowa, a reszta macie nas słuchać, tak, no to jest bez sensu, to na pewno nie działa w ramach konsultacji. To doskonale o tym wiemy i też staramy się, żeby te przestrzenie dyskusji były bardzo różne.
Ale frekwencja jest zerowa na tych konsultacjach, bo uczestniczę od samego początku w Stowarzyszeniu Wzgórze Partyzantów. Wrocław jest przepięknym miastem, Wyspa Słodowa WS7 to przepiękna marka na światowym poziomie. Marka sama w sobie, która powinna być zagospodarowana i uczestniczę z tej przyczyny, że obserwuję cały czas ten proces, jak ludzie reagują, czy są zainteresowani jako obywatele zafinansować. Moja opcja, tak zwana trzecia droga, to jest, żeby sfinansować jako fundacja te działania, które wymyśliliśmy wspólnie, czy tam uczestniczyliśmy wspólnie w całym tym procesie zagospodarowania tej kamienicy i wyspy. I tutaj jest pole do popisu dla mieszkańców i zapraszamy do współpracy na wyspie, bo wyspa i cała ta marka już zaczęła żyć swoim własnym życiem. Ja uruchomiłem proces piwowarów domowych. Zaproponowałem, żeby wyprodukowali własną markę piwną i zaproponowaliśmy markę Fundator, żeby marka trafiła do sklepów na wyspę i żeby ludzie kupili i wspierali te inicjatywy, które będą tworzone na te.
Cena butelki?
Dowiemy się w procesie końcowym.
Marcin Maserak znowu. Ja chciałbym się odnieść, bo tak do tego, co wcześniej mówiliśmy, co pan Bartłomiej mówił, czyli na nasz głos, że tyle osób chce, żeby utworzyć tam miejsce kultury, miejsce społeczne, miejsce aktywności, pojawił się argument, że inni też chcą. No właśnie, inni też chcą, ale czy to oznacza, że powinniśmy nie słuchać nas, którzy my chcemy? W sensie, czy powinniśmy robić jakieś takie rozróżnienie, że inni też chcą, to my nie powinniśmy dostać? Myślę, że powinniśmy słuchać wszystkich tak naprawdę, a nie odwracać kota ogonem, że inne osiedla nie mają takich miejsc. Jeśli tu jest społeczność, jeśli to jest aktywność, osoby, które przychodzą, osoby, które podpisały petycję, osoby, które codziennie nogami głosują za wyspą, tak, ponad 5000 i ciągle rośnie, to nie powinniśmy takiej sugestii dawać, że inni chcą, czyli w domyśle to nie jest ważne, że te wszystkie osoby się za tym wypowiadają.
5000 osób podpisało.
To jest ta jedna kwestia, a druga bardzo ważna, która dotyka wielu rzeczy, to jest, że kiedy sprowadzamy dyskusję do kwestii finansowych, to tak naprawdę umyka nam bardzo, bardzo wiele. Umyka nam kwestia relacji, umyka nam kwestia więzi, umyka nam kwestia, wszystkie kwestie, które są niematerialne, nie da się ich po prostu zliczyć, nie da się ich po prostu zmierzyć i wliczyć do jakiejś tam tabelki. A to jest bardzo wielki potencjał, potencjał ludzki, potencjał Wrocławia jako miejsca spotkań i samej wyspy jako miasta spotkań i samej wyspy jako miejsca spotkań.
Ale nikt nie mówi o tym, żebyśmy myśleli tylko i wyłącznie w kategorii cyfr albo ilości. Ja wielokrotnie podkreślałem, że i nigdy państwo ode mnie o takiego czegoś, wszyscy mieszkańcy, tak, którzy przychodzili na te spotkania, nigdy nie usłyszeli czegoś takiego, że konsultacje są nieważne, bo mało osób przyszło na spotkanie. Wręcz przeciwnie, ja uważam, że to nie ma znaczenia, ile osób przyszło na spotkanie, tylko ważne jest, jak merytoryczna jest dyskusja w trakcie tego spotkania. To po pierwsze. Po drugie, jeżeli chodzi o kwoty, to tak, no absolutna racja. Nie możemy myśleć tylko i wyłącznie w kategorii cen, ale jednak powinniśmy myśleć też o tym, że za coś trzeba tę kamienicę wyremontować. I tak naprawdę po to jest ta dyskusja, po to są te konsultacje, żeby wypracować pewne pomysły, natomiast później przyjdzie czas na to, żebyśmy się mogli zastanowić, które z nich są realne do tego, żebyśmy mogli je sfinansować i w jaki sposób powinniśmy to zrobić, tak? To jest oczywiste.
Popieram kolegę to, co mówi o tych wszystkich niematerialnych aspektach, nieprzeliczalnych, ale zastanawiam mnie, jakie taka kamienica może generować koszty w skali miesięcznej czy rocznej i czy utworzenie tam czy to jakiejś kantyny, czy wypożyczalni, czy hostelu nie byłoby w stanie sfinansować tego, wręcz generować przychody, żeby miasto nie miało tego na swoich barkach. Bo rozumiem, że o kwestie finansowe w głównej mierze się jakby cały problem rozbija. To czy są jakieś w ogóle wykonane przeliczenia, budżety, ile takie coś kosztuje, ile by mogło przy tym całym potencjale, który wyspa generuje codziennie, tym bardziej w takich miesiącach, przynieść dochodu?
Nie ma wykonanych tak naprawdę obliczeń, dlatego, bo nie mamy na razie do czego się odnosić. Znaczy, moglibyśmy się odnosić do każdego ze zgłoszonych pomysłów.
Czy to widać codziennie, ile tam ludzi po prostu jest i czy to utworzenie jakiegoś sklepu, czy wypożyczalni sprzętu wodnego, czy hostelu, czy restauracji. No wydaje mi się, że...
Przede wszystkim pomysł. Jeżeli będzie pomysł, to potem będziemy wiedzieli, ile ten pomysł będzie nas kosztował. Potem będziemy z kolei wiedzieli, ile będzie kosztowało wyremontowanie tego obiektu, żeby ten pomysł można było zrealizować, ile będzie nas kosztowało utrzymanie potem tego obiektu, który będzie zawierał w sobie ten pomysł. I z tego wszystkiego będzie nam potem wychodziło, ile kosztuje miesięczne utrzymanie tego czegoś, co tam zostanie stworzone, tak?
Ale
I jak to się będzie bilansowało.
tyle osób już się w to zaangażowało, że i właśnie chce poświęcić swój własny, prywatny czas na rewitalizację tego projektu. Czy miasto, które wydaje 6 milionów złotych na zdjęcia Marilyn Monroe, nie jest w stanie zafundować chociażby zestawów farb i ludzie później swoimi własnymi środkami, własnym czasem poświęcą to po prostu na malowanie tego, czy tam już są jakieś różne street arty porobione.
Wiesz, ale tu Bartek siedzi, on ci nie odpowie na to pytanie, bo on
A ma pan pomysł prawny, w jaki sposób można tych osoby zatrudnić tam, żeby mogły same malować?
Ale to chodzi o wolontariat. Jest pełno osób, które chcą się w to zaangażować, które chcą spędzać tam czas i tym bardziej to można zrobić w jakiejś artystycznej formie, tak jak już się coś takiego pojawiło.
może by tą nagrodę zamiast na Marilyn Monroe przeznaczyć na tą kamienicę z ESK. Na
Czy na szczęście konsultacje nie dotyczą Marilyn Monroe, dotyczą kamienicy i ten
Szkoda.
przykład w piwnicy byłoby muzeum.
temat skończymy. Natomiast jeżeli ten pomysł, jakikolwiek pomysł zostanie wybrany do realizacji, jeżeli on będzie zawierał bardzo silny komponent społeczny i on będzie możliwy prawnie do przeprowadzenia i ta osoba, która będzie...
Ale wiesz, że będzie, no bo zobacz, jak to się wszystko robi. No będzie na pewno, bo to jest takie mówienie, no bo czekamy na tego 30 maja i zobaczymy tą decyzję.
No dobrze.
No po prostu, bo to już jesteśmy niecierpliwi.
Tak, tylko że po 30 maja jakakolwiek decyzja zostanie wybrana, to potem będzie musiał zgłosić się ten operator, który będzie chciał to wszystko przeprowadzić. I tak naprawdę już do zadań tego operatora będzie należało określenie tego, czy będzie chciał wykorzystać te osoby do tego, żeby malowały, jaką sobie formę prawną przybierze. On za to będzie ponosił odpowiedzialność, on za to wszystko będzie musiał jakoś tam odpowiadać, tak? I on już będzie opanowywał wszystko. No to tak to będzie wyglądało. To pan jest specjalistą od tego i ja nie. Ja tego nie wiem, jaki ten model może być. Natomiast no, jeżeli taka będzie wola i w takim kierunku to pójdzie, to absolutnie tak.
Wszystko da radę zrobić. Wszystko.
Znaczy ja tu jeszcze chciałem o jednej rzeczy wspomnieć, o której nie mówimy, że ta wyspa może jeszcze emanować takim życiem na Odrę, bo pamiętajmy, że Odra, która zaraz oblewa tą całą wyspę, jest jak do tej pory mało użytkowana. To może być szansa też i my w tym kierunku też jakby skłaniamy się, żeby to było zaczynem do tego, żeby Wrocław wrócił też nad Odrę. Także rozmowa o kamienicy, czy w kontekście wyspy, czy teraz wyspa w kontekście już całej Odry, to w ogóle wszystko może wpływać na Wrocław.
Radio Luz. Włącz Wrocław.